Witam widzów po dłuższej przerwie. Oczywiście nie spoczywałem na laurach, tylko cały czas <clears throat> pisałem donosy na Knura. On podejrzewa Meksykana. Oczywiście Meksykano też w tym uczestniczy, tylko on bardziej udziela różnych informacji różnym ludziom, którzy to wysyłają. Jemu samemu się po prostu tego nie chce robić, z tego względu, że ma inne rzeczy na głowie. Jest osobą młodą, to potrzebuje sobie gdzieś wyjechać, coś kupić, iść na jakiś tam spacer. <clears throat> A ja z racji tego, że podjąłem się tego tematu, więc te wszystkie donosy, które zostały wysłane do różnych instytucji, to w dużej mierze jest też po prostu moja robota, ale aczkolwiek, aczkolwiek dużo innych osób poszło też moim przykładem, za co bardzo dziękuję tym ludziom, którzy te donosy wysyłają, takie rzeczowe, bo to chodzi o to, żeby ten donos nie był w formie jakiegoś tam żartu, bo wtedy nikt takiego, takiego czegoś nie będzie poważnie traktował i będą takie donosy wyrzucać do kosza. Bardzo chciałem podziękować też Wykopowi za pomoc, za wsparcie i jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ jesteśmy już bardzo blisko, żeby umieścić Knura tam, gdzie jego miejsce, czyli albo w Choroszczy, albo w D P S-ie, bo zaczynają urzędnicy się po prostu obawiać tego, że ja to już robię na poważnie. Drodzy widzowie, jako osoba, która nie ma nic do ukrycia, ja we wszystkich donosach podaję <clears throat> swój adres. I przyszło do mnie kilka listów, bo mają być jakieś podobno sprawy sądowe, bo oni nie mogą tak osoby wziąć, pojechać i zamknąć, tylko musi iść sprawa przez sąd. I ja będę wzywany w charakterze świadka. Ja myślałem, że to nie będzie potrzebne, że jak ktoś wysyła donos, to po prostu oni to rozpatrują i wzywają tylko osobę tą, na którą było to zgłoszenie, no po prostu na pana Krzysztofa K., że będą tylko wzywać, a tu jednak nie, będą mnie też wzywać, żebym ja to wszystko to, co napisałem, ja jeszcze muszę potwierdzić <clears throat> w sądzie. No więc na początku nie było mi to na rękę, ale z drugiej strony to jest ważne, żeby iść, powiedzieć prawdę, to wtedy jest większa szansa, znaczy to jest już teraz bardzo duża, duża szansa, urzędnicy się boją, urzędnicy się po prostu boją sami mieć problemów.
I dziękuję, i też duża jest zasługa w tym po prostu Mariusza Niebożnego, bo on też nagrywa ciekawe filmiki na temat szkolnej, wyłapuje różne rzeczy. King of Diamonda, który bardzo dobrą pracę wykonuje, te podsumowania i ogólnie cały zarys szkolnej. I wielka też jest zasługa Majora Wojciecha, bo on nagrywa te filmiki, jak Krzysiek mówi, zabiję się, spalę się, nie chce mi się żyć, bo to są bardzo ważne filmiki. Ja te filmiki zgrywam i wysyłam. I każdy filmik jest opatrzony tytułem i od której minuty zaczynają się te rzeczy, które po prostu można wykorzystać przeciwko Krzysztofowi K. Każdy filmik oczywiście jest podpisany i od której po prostu minuty do której ja to odsłuchuję i po prostu, żeby ym, służby nie musiały oglądać całych filmików, tylko po prostu te najciekawsze, palące właśnie fragmenty. Rozmawiałem też yy, z panią z MOPR-u, powiedziała, że, że ona mi się tylko tak spytała, dlaczego pan tak się uwziął na tego pana. Ja powiedziałem tak, proszę panią, nie chodzi o uwzięcie, tylko chodzi o to, że trzeba tą sprawę załatwić. Ona mówi tak, tylko że nikomu się tego nie chciało ruszyć, bo to jest trudna sprawa, ten pan jest wiadomo jaki, chory i on jeszcze nikomu krzywdy nie zrobił. A ja mówię, proszę panią, ale jak zrobi sobie krzywdę, to ja to zgłaszałem, ja to wysyłałem wszystko poleconym, bo jak ja wysyłałem zwykłymi listami, to nikt na te listy nie odpisywał. Podejrzewam, że tylko ktoś odczytał, spalił, wyrzucił, bo nie ma żadnego dowodu. I zacząłem później wysyłać tylko i wyłącznie listem poleconym, za potwierdzeniem odbioru. I teraz właśnie y, to ma jakiś sens, bo zwykłe listy wysyłać to można pisać, pisać, tracić pieniądze i to nic nie da, bo urzędnicy nie, nie chcą się tym zajmować. A jeżeli jest, ma, ja mam potwierdzenie, to ja w każdej chwili mogę złożyć zażalenie, że nikt nic nie zrobił. I oni teraz zaczynają już po prostu to rozumieć, że ja tego nie odpuszczę. I oni nawet do mnie powiedzieli, że żebym ja przestał buntować ludzi, żeby wysyłali, bo oni już wiedzą, jaka jest sytuacja, że przychodzi masa teraz donosów. Ja mówię, proszę panią, ja nie buntuję. Ja tylko tych ludzi edukuję, że mogą pomóc. Jeżeli tych listów będzie przychodzić dużo i na przykład będzie i różne urzędy będą ciśnięte, to każdy urząd wyższy będzie cisnął ten niższy urząd. I tą sprawę można załatwić bardzo szybko, bo to trzeba skończyć. Nie może być tak, żeby taki y, człowiek, taka, taki po prostu głupek bił ludzi po twarzy, yy, że aż mężczyźnie spadły okulary. To nie może być czegoś takiego, żeby on tak się zachowywał, żeby wyzywał Nie może być. My mamy po swojej stronie bardzo dużo ludzi. Meksykana, jego znajomych, Pawła z Warszawy, Major też już po prostu ma dosyć z nim mieszkać. Już nieraz na filmiku mu przecież powiedział oficjalnie, że on go nie, nienawidzi i wyzywa go, ale to się mu nie dziwcie. Idźcie na jego miejsce, posiedźcie miesiąc z Krzysztofem K. Najmocniejszy człowiek pójdzie. To by nie, nie wiem, czy by wytrzymał. I Wojtek, a Wojtek jest naprawdę dobrym człowiekiem. Ma swoje wady, też źle, pewne rzeczy źle robi, że po prostu powinien z tym swoim nałogiem zerwać, ale zrozumcie jego, że on żyje w wielkim stresie. On mu zniszczył psychikę. I ten człowiek jest tak samo jego ofiarą. On nie jest nic winien. On ma dobry charakter, on go utrzymuje. Krzysiek nie płaci za nic. On nawet nie ma na slipy. Krzysiek, major musi mu Krzyśkowi na wszystko dawać. To jest jego zasługa. On za żadne mieszkanie jemu nie musi płacić, ponieważ ja jestem świadkiem z filmików, że Wojtek daje więcej Krzyśkowi, niż by poszedł sobie gdzieś wynająć, to on mu daje dużo więcej miesięcznie, niż wynosiłby ten cały czynsz. On płaci wszystkie rachunki za wszystko. Więc wy jego nie oceniajcie, że on jest zły. Każdy ma wady, ja też mam wady. Nie ma ludzi bez, bez wad. Mamy też po stronie swojej Bartoszka, wiadomo jakiego, tego, którego powiedział, że Krzysiek sobie nie poradzi bez majora, bo to jest prawda. I on nawet sam jest zadowolony, mówi już, mówi już to trzeba skończyć. Dobrze, panie Tomaszu, że pan to wysyłasz. Że pan się chociaż odważyłeś podać swoje dane, a ja mówię, to co? Urząd mnie zabije? Ja mam prawo zgłosić, jeżeli widzę, że gdzieś komuś dzieje się krzywda, że jakiś człowiek zły, okrutny, ludzi atakuje na ulicy, bije, poniża. Myśli, że jest jakimś królem, to się już dla niego skończy. Tak, to trzeba skończyć wreszcie tą farsę. Dopóki nikomu nic się nie stało. Bo ludzie, wy myślicie, że to są żarty, wy się pośmiejecie, ale w środku to wygląda, to nie jest nic śmiesznego już teraz. I Wojtek tam tylko cierpi. Dziękuję Ci, Wojtku, że nagrywałeś te filmiki wszystkie na swoich kanałach. Ja wszystkie te filmiki, na których on straszył, że się zabije, że to zrobi tamto, że po prostu wszystko to jest nagrane. Te jego głupoty, gadanie różne takie. Ja to wszystko zgrałem i to już jest wszystko wysłane do służb, bo służby nie muszą każdego filmiku oglądać, bo nie mają na to czasu. Tylko najważniejsze fragmenty.
I nawet komenda wojewódzka powiedziała, że będą dotąd cisnąć podległe im jednostki, aż tą sprawę załatwią, bo już oni mają tego dosyć. Bo oni powiedzieli, że ile to jest razy tych różnych pism ten pan przynosi głupkowatych. Marnuje czas policjantów, pieniądze, nerwy i tak samo wypadek. Ludzie, zgłaszajcie, żeby mu odebrali prawo jazdy. Ja was proszę. Dopóki jeszcze ktoś nie zginął, czy wasza matka, czy wasza ciotka, czy wasze dziecko. Ten człowiek nie powinien prowadzić samochodu, bo to jest osoba ciężko chora umysłowo. Ja już kiedyś nagrywałem taki filmik z panią Ewą Lipką. To trzeba zgłaszać. Nie żałujcie na ten, na ten polecony. Nawet wydajcie dziesięć złotych, ale to komuś uratuje życie. Jemu trzeba odebrać prawo jazdy. Ja już pismo odpowiednie złożyłem, ale inni też powinni takie normalne pismo wysłać. Nie jakieś takie, żeby ktoś sobie pomyślał, że to jest żart, tylko takie naprawdę poważne. Bo taka osoba nie powinna prowadzić. Bo zobaczcie, jakby ten Jacek, co prowadzi kanał Mleczny Człowiek, by złamał kręgosłup, czy by połamał się albo się zabił. On ma przecież rodzinę, on ma żonę. Major tak samo nie ma może rodziny, ale też jeszcze chce sobie pożyć. Taki człowiek nie powinien prowadzić, bo on jest niespełna rozumu. Zrozumcie to, zgłaszajcie. Naprawdę. A, szczegó- a szczególnie cały Wykop, który ja po prostu bardzo szanuję i kocham. Tych ludzi z Wykopu, którzy bardzo ciężką pracę wykonują, żeby tego knura zamknąć w D P S-ie. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i liczę na Waszą pomoc. Ja nie liczę na żadne pieniądze od widzów, na żadne, nie ustawiłem monetyzacji. Ja robię to po prostu dla Was, bo lubię czasami nagrać coś, żeby Wam poprawić humor i po prostu pomóc, żeby ten człowiek zniknął ze Starosielc. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.